Witam Państwa serdecznie, raz jeszcze Noma. I tak, przypominam Państwu, że możecie Państwo wysyłać do mnie es em esy. Jeżeli chcecie Państwo pozostać anonimowi, proszę, byście na początku każdego es em eska pisali słówko anonim, wtedy ja będę wiedziała, że nie chcecie, żebym tutaj udzielała za dużo informacji na Wasz temat. Oczywiście przypominam, że w każdym es em esie powinna, powinien zawierać tutaj imię, datę urodzenia, imię, datę urodzenia osoby, o którą pytacie. Oczywiście czym konkretniej zadacie pytanie, tym konkretniejszą odpowiedź uzyskacie. Możecie owszem tutaj Państwo dzwonić do mnie i telefonicznie, możecie tutaj Państwo zamawiać rozmowę, możecie Państwo pisać maile, czaty, z tym, że na maile odpowiadam zawsze po programie. Kolejna sprawa, dla nowych klientów, którzy zarejestrują się na naszych tutaj portalach, jest promocja dziesięć złotych gratis, które dostajecie na, w momencie, kiedy się zalogujecie. Jest to, myślę, bardzo, bardzo korzystne. Gdzieś tutaj możecie sobie, nie wiem, sprawdzić ekspertów, czy Wam ktoś odpowiada, czy Wam ktoś nie odpowiada, czy chcecie, czy nie chcecie, a przy okazji wiele na tym nie tracicie. Drodzy Państwo, kolejna tutaj taka dość istotna sprawa. Oczywiście możecie mnie oglądać i na wróżbach online, i na Arkanach Magii. W dni programowe, w sierpniu to też będzie koniec miesiąca, poniedziałek, wtorek, możecie Państwo się ze mną spotkać w saloniku wróżb. Oczywiście wtedy ta wróżba, nie zachęcam do takiego spotkania, do takiej, do takiej formy kontaktu. Przede wszystkim jest to troszeczkę inaczej niż jak się widzimy albo przez komputer, tak, czy jak się widzimy tutaj <laughs> przez telefon, no w sumie słyszymy, nie widzimy. Wtedy oczywiście gdzieś tutaj jest i szybsza wymiana myśli i gdzieś możemy tutaj razem pewnego typu rzeczy, rzeczy tutaj gdzieś, gdzieś tak na dobrą sprawę rozwiązać lepiej, inaczej spojrzeć. No i przede wszystkim tutaj jest bardziej magicznie, tak? No bo tutaj mamy kogoś, kogo widzimy, kto gdzieś tutaj możemy sobie dotknąć kart, możemy je właśnie tutaj przełożyć, widzimy te karty. Jest to dosyć fajna forma tego kontaktu. Drodzy Państwo, tak jak mówiłam wczoraj na programie, możecie Państwo wysłać do mnie es em eska. W es em esku prosiłabym, byście napisali swoje imię, datę urodzenia. Jeżeli ktoś był za, byłby zainteresowany kartą dnia kar, a lub radą z, z tarota, co go czeka, dajmy na to w tym najbliższym czasie, na co powinien gdzieś tutaj uważać, czego się powinien wystrzegać. Jest to dosyć ciekawe, sama to gdzieś tam stosuję na sobie, e, dość często się to sprawdza, rzeczywiście gdzieś tutaj e, pewne rzeczy da się <laughs> przewidzieć wcześniej, tak? Więc myślę, że jak najbardziej tutaj możemy, możemy właśnie z tego typu spraw korzystać. Dobrze, drodzy Państwo, już tutaj widzę, że się nagromadziły Państwa wiadomości, już tutaj do nich przechodzę.
Dobrze. I tutaj mamy pierwszy S M S od pani Martyny. W czwartek mam rozmowę w sprawie pracy. Jak mi pójdzie, czy dostanę tę pracę? Ok. Ja sobie już panią tutaj rozpisuję. Dobrze, i patrzymy tutaj, czy pani dostanie pracę w ten czwartek. Jak pani pójdzie rozmowa? Jakaś tak naprawdę dla pani okaże, czy też korzystna. Jak najbardziej. Ja już tutaj z kart, które gdzieś dla pani wyciągnęłam, mogę powiedzieć jedno. Będzie podpisanie umowy. Umowa się pokazuje na stałe. Natomiast to się pokazuje tutaj zarówno z tym, że pani sobie, no, dostanie tą pracę. Pokazuje mi się tutaj ewidentnie, że na początku zostaną zaproponowane pani małe zarobki. Natomiast proszę się tym nie zrażać, dlatego że będzie to taki okres przejściowy, kiedy pani pracodawca też będzie chciał zauważyć, czy ma pani chęci tej pracy, czy chce się pani tutaj w tej pracy wykazać. I w momencie, kiedy wykaże się pani w tej pracy, w momencie, kiedy na dobrą sprawę gdzieś tutaj pokaże, że potrafi się pani naprawdę fajnie wykazać, pokaże, że rzeczywiście gdzieś tutaj jest pani pełna zaangażowania, to jak najbardziej tutaj będzie podwyżka. Jest to praca z perspektywą awansu na przyszłość, czyli generalnie zacznie gdzieś tam pani sobie od może małego stanowiska, może z niedużą płacą, natomiast opłacalnego w późniejszym czasie. Warto by było tutaj właśnie w taki sposób to zrobić. Warto by było tutaj w taki sposób do tego typu tematów pójść. Ja tutaj nie widzę tak na dobrą sprawę żadnych przeciwwskazań, że coś miałoby być nie tak. Nie widzę tutaj niczego, co tak naprawdę gdzieś tam miałoby Pani przeszkodzić, czy też zaszkodzić. Wszystko tutaj będzie dla Pani dobre. Będzie Pani z tego bardzo zadowolona. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Dobrze, już tutaj przechodzę do Państwa kolejnych es em esków. Tutaj mamy kolejny es em es. Czy Sylwia wybaczy Panu i będą znów razem? W jakim czasie może to nastąpić? Jak tak? Ok, już sobie tutaj to rozpiszę i zerkniemy, czy Pani wybaczy Panu.
I już tutaj sprawdzamy, czy pani wybaczy panu. To znaczy tak, generalnie ja bym powiedziała tutaj dwie sprawy. Zależy wszystko od pana. Pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli pan postara się tutaj o wybaczenie, o wybaczenie kobiety, o którą pan pyta, to jak najbardziej to wybaczenie tutaj nastąpi. Natomiast na pewno będzie pan musiał ją przeprosić, wytłumaczyć swoje zachowanie i powiedzieć gdzieś tak naprawdę tutaj, co panem kierowało, że właśnie w taki, a nie inny sposób pan postąpił. W momencie, kiedy będzie tutaj tego typu wyjaśnienie, w momencie, kiedy pan powie, dlaczego tak pan postąpił, dlaczego tutaj pewnego typu zachowania były takie, a nie inne, to jak najbardziej to wybaczenie pan uzyska. W momencie, kiedy pan będzie liczył na to, że ona od tak po prostu sobie wybaczy, to tego nie widzę. Natomiast e, jeżeli pan ją tutaj przeprosi, tak na dobrą sprawę, gdzieś tutaj wytłumaczy to swoje zachowanie, co panem kierowało na tamten moment, to jak najbardziej karty tutaj pokazują i szanse związku, szanse przede wszystkim związku e, takiego na dłużej. Tylko to jest typ kobiety, e, która, która bardzo zwraca uwagę na słowa, które są do niej wypowiadane. E, ją bardzo łatwo jest tutaj tak na dobrą sprawę słowem zranić. E, to jest osoba, która woli prawdę, zawsze woli prawdę, nawet kiedy jest taka najgorsza, e, to też, żeby to wszystko było tutaj w uczciwy sposób zachowane, wtedy rzeczywiście ona potrafi tak troszeczkę przychylniej na to wszystko spojrzeć. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego i powodzenia. Dobrze, już tutaj przechodzimy do kolejnych Państwa es em esków. Tutaj mamy anonim. Jak potoczy się moja relacja z Panem? Jednym i drugim. Pyta Pani Karolina. Pozdrawiam również serdecznie, pozdrawiam. Ok, już tutaj Pani sprawdzam.
Najpierw sobie numerologię Waszą rozpiszę i zaraz zerkniemy, jak potoczy się ta relacja. Dobrze, i już tutaj Pani sprawdzę. Najpierw z Panem pierwszym, jak potoczy się Pani relacja, co może Pani od niej oczekiwać. To znaczy tak, z pierwszym Panem przede wszystkim pokazuje mi się bardzo wiele tajemnic między Wami. Tak na dobrą sprawę, oboje gdzieś tutaj nie będziecie potrafili być tak w stu procentach ze sobą szczerzy. Okej, gdzieś tutaj jakieś rozmowy będą, będziecie może i potrafili na pewnego typu tematy porozmawiać ze sobą, ale jeżeli chodzi o e, tematy dotyczące uczuć, e, tego wszystkiego, no to nie do końca to będzie e, tak jakby w stu procentach szczere i uczciwe. Pokazuje mi się tutaj też zainteresowanie tego pana inną kobietą, poprzez co on zamiast gdzieś tutaj wejść z panią w relację taką głębszą i na dłużej, to pokazuje mi się uciekający właśnie w tą relację. I jeżeli jakimś gdzieś tam cudem z... <laughs> chciałaby Pani w to wszystko wejść, to pokazuje mi się bardzo wielka praca nad tym związkiem. Pokazuje mi się tak naprawdę, że będzie Pani ciągle musiała gdzieś tam dawać coś z siebie, a niekoniecznie zawsze to będzie dobre dla Pani, niekoniecznie zawsze się Pani z tym wszystkim będzie czuła dobrze. Wręcz powiedziałabym tutaj, będą takie sytuacje, że będzie Pani się czuła tym wszystkim zmęczona, że będzie Pani miała wrażenie, że cały ciężar odpowiedzialności za Was nosi Pani sama na swoich barkach. Związek owszem do wypracowania, natomiast ja nie widzę tutaj, żeby to był związek, który w przyszłości da Pani perspektywę wieczności, czy ewentualnie tutaj wspólnej starości takiej na dłużej. To będzie dla Pani gdzieś tam cały czas takie odległe i cały czas będzie Pani tutaj z tego powodu gdzieś tam niezadowolona, co, co, co generalnie tutaj gdzieś tam wpłynie troszeczkę na Pani stan ducha, na Pani gdzieś tutaj też, też zachowanie. Dobrze, i zobaczymy tą drugą relację z drugim panem, jak ona będzie wyglądała dla Pani, czego się Pani po niej może spodziewać.
No niestety tutaj nie jestem Pani powiedzieć w stanie tutaj, że z tej drugiej relacji wyniknie dla Pani coś naprawdę takiego długotrwałego i super. Natomiast z tej drugiej relacji Pani zrezygnuje sama. Przede wszystkim dlatego, że Pan tutaj jest taki przy częstych dosyć wyjazdach. Wyjazdy będą związane z pracą i poprzez te jego wyjazdy częste do pracy, on nie będzie gdzieś tutaj Pani poświęcał tyle czasu, ile Pani by tego chciała. W którymś momencie Panią to zmęczy. Że za każdym razem na wszystko musi Pani z nim gdzieś tutaj czekać. To jest typ faceta, który na dzień dzisiejszy, pomimo tego, że uczuciowy, to nastawiony bardziej na sytuację materialną, na zgromadzenie gdzieś tutaj dobra, a kolejną rzeczą to jest tutaj zastanawianie się u niego nad sprawami uczuciowymi. Dopiero w momencie, kiedy, kiedy on gdzieś tutaj postanowi pewne, pewne tematy gdzieś tam nawet i zmienić, postanowi gdzieś tutaj pewnego typu rzeczy zrobić, to dopiero wtedy tutaj będzie myślał o założeniu rodziny, czy tudzież takim bardziej, bardziej poważnym związku. Na dzień dzisiejszy jest to znajomość dla mnie na chwilę. Ja pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego. Dobrze, tutaj przechodzimy do kolejnego es em eska. Pyta Pani Iza o Pana. Dzieli nas odległość. Brak kontaktu oddala. Proszę o rozkład na naszą relację, jak układa mu się w obecnym związku. Dobrze, czyli Pani chce tutaj dwa rozkłady tak naprawdę. Ok, już sobie Was tutaj rozpiszę. Ok, i już tutaj Pani sprawdzam najpierw Waszą relację, jak ta Wasza relacja tutaj w kartach wygląda.
To znaczy tak, no generalnie tutaj na dzień dzisiejszy pokazuje się rzeczywiście to, że w jakimś sensie się gdzieś tutaj oddalacie od siebie, bo nie ma takich codziennych mm, rozmów, jak były, jak były tutaj dotychczas. I to zdecydowanie jest pokazane. Tylko tak, u Pana w głowie to tak naprawdę tutaj to oddalanie nie bierze się tylko i wyłącznie z tej odległości, która jest między Wami, tylko on już dobrnął do takiego etapu, że zastanawia się, co z Wami będzie na przyszłość. Czy jest Pani w stanie z nim wejść w związek na dłużej, czy chciałaby Pani relacji, dajmy na to na chwilę, jakiejś tutaj czasowej i w tej relacji się tutaj w jakikolwiek sposób spełniać. W momencie, kiedy Pani zdecyduje się z nim wejść tutaj w taką relację długoterminową, długotrwałą, na zasadzie tak naprawdę tutaj tworzenia takiej relacji stabilnej, no to musi Pani zrezygnować na dzień dzisiejszy z obecnej relacji, w której Pani jest. On czeka dosłownie na taki ruch gdzieś tutaj z Pani strony. Jak Pani będzie miała czyste konto, to on będzie w stanie gdzieś tutaj cokolwiek zrobić i zadziałać. On ma takie poczucie winy w stosunku do Pani cały czas, że gdzieś tutaj Pani namiesza w życiu, a potem tak na dobrą sprawę każdy pójdzie w swoją stronę, a on zostaje tutaj bez tego, bez tej relacji. Natomiast pokazuje się tutaj starający na przyszłość, wychodzący z zamiarami, wychodzący z zabieganiem o Panią, a także chęcią tworzenia czegoś tutaj na stałe. Jeżeli chodzi natomiast u pa-, o Panią tutaj, to tak, przede wszystkim Pani jest strasznie zachwiana, gdzieś tutaj w głowie nie ma Pani pojęcia, w którą stronę pójść, nie ma Pani pojęcia, czy lepiej gdzieś tutaj to ruszać jako sprawę, czy lepiej gdzieś tam tutaj sobie odpuścić, czy może lepiej gdzieś tutaj tak na dobrą sprawę cokolwiek zmienić, co dałoby Pani tutaj jakiekolwiek poczucie tutaj czegokolwiek innego. Traktuję go Pani trochę jak tego chłopaka na chwilę, tak? Na dzień dzisiejszy. Pojawiam się i znikam. Nie ma nic tutaj stałego, przez co Pani czuje ten niepokój. E, trochę Pani wściekła mi się pokazuje na niego. Tutaj ewidentnie Pani przeszkadza to, że te kontakty są między Wami w takim stanie, a nie innym. No i tutaj z tego powodu będzie między Wami konflikt. Pokłócicie się troszeczkę, jeżeli chodzi o to właśnie jego odzywanie się, nieodzywanie, e, to, że rzeczywiście gdzieś tam te wiadomości e, nie są, nie są tak regularne, jakby Pani tego wszystkiego oczekiwała. Druga, druga tutaj taka dość istotna sprawa to fakt taki, że, pocze- że poczeka sobie Pani tutaj na niego chwilkę, przede wszystkim jeżeli chodzi o kontakt na teraz. Tutaj się pokazuje ten czas oczekiwania.
Przede wszystkim dlatego, że on czeka, co Pani zrobi. Czy Pani będzie w stanie gdzieś tam sama, sama wyjść z inicjatywą i zawalczyć, czy też nie. W momencie, kiedy Pani by się zdecydowała na to wszystko, że wchodzi Pani w ten układ, że jest Pani w stanie się gdzieś tutaj zawalczyć, to generalnie jak najbardziej pokazuje mi się relacja na stałe. Jesteście w stanie stworzyć fajny, stabilny związek, tylko w tym momencie zależy to od Pani. Czy Pani coś z tym robi, czy zostawia Pani to na tym etapie, na którym to jest na dzień dzisiejszy, idzie swoim życiem i nie wraca tutaj do przeszłości. Wybór tak naprawdę jest teraz. Wybór nie będzie, dajmy na to za pół roku, bo jeżeli Pani tutaj w tym momencie weszłaby z nim w romans, ja nie widzę, żeby ten romans dał radę wrócić do przyjaźni, tak? Jeżeli gdzieś tutaj zostaniecie na etapie przyjacielskim, okej, fajnie, macie znajomość na całe życie. Z romansu tutaj i tak mi się pokazuje między Wami takie dosyć duże przyciąganie. Tak czy tak i tak będziecie stawali przed tymi decyzjami, czy wychodzić z tych obecnych relacji, czy też w nich zostać. I tutaj Pani pyta, jak układa mu się w obecnym związku. Już tutaj zerkniemy, jak układa mu się w obecnym związku. To znaczy tak, jeżeli, jeżeli chodzi tutaj o ten jego obecny związek, pokazuje mi się przede wszystkim karta zdrady. Karta tutaj tego, że on generalnie tak czy tak zakończy ten związek i tak czy tak cały czas będzie, będzie tutaj szukał kogoś sobie, kto da mu tak naprawdę zrozumienie. W jego związku brakuje zrozumienia, brakuje rozmów tak naprawdę i brakuje tego, żeby mogli ze sobą porozmawiać na każdy temat. On cały czas gdzieś tutaj gra. Ta kobieta, z którą jest na chwilę obecną, też zamiast pokazać siebie, jaka jest naprawdę, co tak naprawdę gdzieś tam czuje, co jej się podoba bardziej czy też mniej, też pokazuje mi się jako osoba, która udaje, gra kogoś, kogo on chce widzieć. On natomiast też stara się gdzieś tutaj nie pokazać, byleby nie pokazać właśnie swojego tego wnętrza prawdziwego. I poprzez to, że on nie do końca potrafi tutaj pokazać to swoje wnętrze prawdziwe, przez to, że gdzieś tutaj nie do końca potrafi na te tematy rozmawiać, no to ten związek się gdzieś tutaj niszczy. Dla mnie przyszłości nie ma przede wszystkim dlatego, że on stanie przed wyborem i wybierze tutaj osobę, którą pozna, ewentualnie wejdzie z panią tutaj w związek, ale tak czy tak on będzie miał inną kobietę. Pozdrawiam serdecznie.
Dobrze, już tutaj przechodzimy do kolejnych Państwa es em esów. Dobrze, tutaj mamy kolejny es em es. Pyta Pani Ania, ile tak naprawdę mój chłopak ma dzieci i czy zależy mu na mnie? Serdecznie pozdrawiam i dziękuję. <laughs> Ok, już tutaj sprawdzamy. Jak to wygląda? Ok, i już tutaj Pani sprawdzam, ile Pani chłopak tak naprawdę ma dzieci. Mi się pokazuje dwoje dzieci. Ewidentnie. Dobrze, i Pani pyta, czy jemu zależy na Pani. I już tutaj sprawdzam, czy jemu zależy na Pani, jaki ma tak naprawdę do Pani stosunek. To znaczy, ja Pani powiem tak. Pierwsze, co mi się tutaj w kartach pokazuje, to, że on nie jest do końca z Panią szczery. Niestety. Troszeczkę u niego pokazują się tutaj takie zmiany emocjonalne. Z jednej strony kocha Panią, jest tutaj nastawiony na to, żebyście gdzieś tam tworzyli jakiś stabilny, fajny związek, a z drugiej strony pokazuje mi się tutaj przy nim gdzieś tam niezadowolenie do końca z Pani zachowania. Ewidentnie pokazuje mi się tutaj tak jakby gdzieś tam na dobrą, na dobrą sprawę taka blokada tutaj jego przed tym, żeby właśnie w to wszystko gdzieś tam wejść. Niestety pokazuje mi się tajemnica ukryta przed Panią, która doprowadzi między Wami tutaj do takich dosyć ostrzejszych kłótni. Przy nim jest kobieta jakaś z podróży, z którą on na dzień dzisiejszy nie romansuje, ale pokazują mi się tutaj wiadomości. I jeżeli Pani na to nie zwróci uwagi już na dzień dzisiejszy, to niestety ta kobieta jest w stanie do doprowadzenia tego, że ten związek gdzieś tutaj po części by się rozpadł. Dlatego ja polecam naprawdę bardzo, żeby Pani na to wszystko sobie zwróciła uwagę. Pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego.
Już tutaj odpowiadam na Państwa dalsze. Dobrze, tutaj mamy kolejny anonim. Pyta Pani Agnieszka, czy karty mówią, kim będzie mój partner życiowy, kiedy go spotkam, kiedy widać jakieś zmiany w sferze osobistej? Pozdrawiam, również pozdrawiam. Już tutaj Panią rozpisuję. I już tutaj Pani sprawdzam, jak będzie u Pani w uczuciach wyglądało, jak będzie tutaj z tym Pani partnerem przyszłym. To znaczy tak, pierwsza rzecz, która mi się tutaj pokazuje w kartach, jest mężczyzna z przyszłości, który bardzo usilnie będzie chciał do Pani wrócić i w, i w relację, w którą nie powinna Pani absolutnie wchodzić, bo w momencie, kiedy Pani wejdzie tutaj w tą relację, to generalnie zostaje Pani kolejny raz zraniona i to się pokazuje wręcz takie typowe. Natomiast tak, jeżeli chodzi o partnera poznanego takiego na dłużej, pokazuje mi się mężczyzna poznany jesienią. Będzie to mężczyzna troszeczkę starszy od Pani. Generalnie facet z takim dosyć poważnym podejściem do życia, natomiast trochę materialista skupiający się właśnie tutaj na pracy, zarabianiu pieniędzy, osoba, która prowadzi jakąś własną działalność na tej zasadzie. Ewidentnie jest to typ człowieka, który lubi przewodzić, dominator, który gdzieś tutaj sam woli, kiedy do niego należy ostatnie słowo. On sam podejmuje decyzję i nie zwraca na dobrą sprawę uwagi na to, troszeczkę co druga osoba gdzieś tutaj chce bądź nie chce, jest w stanie przekonać tą drugą osobę do swoich racji. W każdym bądź razie jest to mężczyzna, z którym Pani założy tutaj taki związek na dłużej. Od Pani będzie zależało, czy też Pani gdzieś tutaj e, będzie chciała jeszcze na kogoś innego poczekać, czy to już będzie mężczyzna, z którym Pani stworzy związek. E, Natomiast gdyby Pani chciała jeszcze tutaj poczekać na kogoś innego, to pokazuje mi się tutaj jeszcze jeden pan e, poznany w styczniu. Ten mężczyzna będzie bardziej nastawiony uczuciowo i bardziej taki spokojny z nim związek. Z tym pierwszym facetem będzie to związek taki dosyć burzliwy. Raz będzie tak, za chwilkę będzie inaczej. Cały czas będzie Pani odczuwała jakąś tutaj niepewność. Natomiast kiedy pozna Pani tego drugiego mężczyznę, Będzie Pani cały czas wiedziała, na czym Pani stoi i bardziej stabilnie Pani tutaj do tego wszystkiego podejdzie. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego, co najlepsze. <clears throat> Dobrze, drodzy Państwo, ja tutaj Państwu przypominam, że możecie Państwo wysyłać, wysyłać do mnie es em eski. Oczywiście, oczywiście e, przypominam o pisaniu imion, dat urodzenia, imion, dat urodzenia osoby, o którą pytacie. Jeżeli chcecie pozostać Państwo anonimowi, proszę byście na początku każdego es em eska pisali do mnie słówko anonim, wtedy ja będę wiedziała, że nie chcecie, bym zdradzała tutaj Waszych takich zbyt intymnych szczegółów. E, Drodzy Państwo, ja teraz e, muszę Państwa na chwileczkę przeprosić. Za chwileczkę dosłownie do Was wracam. Natomiast w trakcie przerwy możecie Państwo wysyłać es em esy, proszę się nie martwić. Dzisiaj odpowiem Państwu na wszystkie es em eski, które tutaj nadejdą w trakcie programu, więc też nie będzie tak, że będziecie tutaj musieli czekać. Pozdrawiam.